Zaliczana jest do głównych chorób cywilizacyjnych oraz do najczęstszych schorzeń współczesnego społeczeństwa. Nie chodzi tu o cukrzycę, zawał, wylew czy depresję.
Choroba układu kostnego, która charakteryzuje się zanikiem masy kostnej, zmianą mikroarchitektury kości i to, co najistotniejsze i to, co najbardziej dotyka pacjentów, zwiększone ryzyko złamań tych kości. Jeśli chodzi o osteoporozę, nazywamy ją takim cichym złodziejem, bo jest to choroba, która przez wiele, wiele lat nie daje kompletnie żadnych objawów, zupełnie. Najczęściej pierwszym objawem osteoporozy jest złamanie. Złamanie w kręgosłupie, złamanie szyjki kości udowej, złamanie kości przedramienia.
Ani w Świdnicy, ani w powiecie świdnickim nie ma poradni leczenia osteoporozy. Najbliższa jest we Wrocławiu, a kolejka do specjalisty sięga do dwóch lat.
Zależy nam na tym, żeby wychwytywać, diagnozować osteoporozę na etapie wczesnym, wtedy, kiedy możemy wdrożyć leczenie i nasze leczenie doprowadzi do zatrzymania schorzenia, a tym samym nie będą występowały te złamania osteoporotyczne.
Wobec słabej dostępności do specjalisty oraz częstego występowania schorzenia bardzo dobrą informacją jest zapowiadany program.
Powiat świdnicki opracował i przystępuje aktualnie do realizacji programu profilaktyki i wczesnego wykrywania osteoporozy. Celem programu jest wyłonienie pacjentów, u których w ciągu najbliższych dziesięciu lat może wystąpić osteoporoza i w związku z tym złamania. Program polegać będzie między innymi na badaniach metodą typu FRAX, badaniach densytometrycznych, edukacji zdrowotnej, w tym z zakresu prawidłowego żywienia, a także doprowadzenie do zmiany stylu życia, który będzie sprzyjał zdrowiu.
Wobec słabej dostępności do specjalisty oraz częstego występowania schorzenia bardzo dobrą informacją jest zapowiadany program.
Program adresowany jest do seniorów z powiatu świdnickiego z dwóch grup. Pierwszą grupę stanowią kobiety w wieku sześćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu dziewięciu lat oraz mężczyźni w wieku siedemdziesiąt do siedemdziesięciu dziewięciu lat. Drugą grupę stanowią natomiast panie w wieku pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu lat oraz panowie w wieku sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat. Przy czym przy tej grupie, drugiej grupie muszą być również stwierdzone tak zwane czynniki ryzyka.
A są to między innymi przebyte w przeszłości złamania, upadki, złamania również u członków rodzin, szczególnie u rodziców, przyjmowanie sterydów, reumatoidalne zapalenie stawów, a także nadmierne korzystanie z używek.
Nie zawsze uniknąć możemy bardzo istotnych rzeczy, bo bardzo niekorzystny wpływ na osteoporozę mają używki i tutaj takim najistotniejszym czynnikiem ryzyka jest palenie papierosów. Ta wiedza jest niezbędna, bo też jakby osoba, która pali, powinna mieć świadomość konsekwencji, które może w związku z tym
Świdnicki Szpital Latawiec będzie realizował program w części przeprowadzania badań.
Szpital przygotowany jest bardzo dobrze. Pacjentom, którzy zechcą wziąć udział w tym właśnie programie, chcemy zaproponować profesjonalną obsługę oraz badanie przy użyciu nowoczesnego sprzętu. Niespełna trzy lata temu szpital zakupił bardzo nowoczesny sprzęt, densytometr cyfrowy amerykańskiej firmy G E i ten sprzęt gwarantuje znakomitą jakość oraz pełne bezpieczeństwo, co jest bardzo istotne badania.
Program obejmować będzie okres pięciu lat. W tym roku swoje działania zaczynamy już od września i serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa do skorzystania z naszej oferty i do udziału w programie, bo co istotne, udział w programie jest bezpłatny, a rekrutacja do programu ma charakter ciągły. Serdecznie zapraszamy.
W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym planuje się przebadać pierwsze sześćset osób. Docelowo do roku dwa tysiące dwudziestego piątego sześć tysięcy czterysta osób. Rejestracja rozpocznie się od pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku. Na planszy przedstawiamy możliwe kontakty do rejestracji.